Cześć, witajcie kochani. Zapraszam do kolejnego odcinka Kadrów Kobiecości i dzisiaj moją gościnią jest Edyta Kościów, znana jako Makeup by Edka. Cześć Edyta.
Cześć Kasiu.
Czy mogłabyś nam powiedzieć kilka słów o sobie?
No to jak już powiedziałaś, jestem makijażystką, mam swoje studio w centrum miasta. Jestem mamą, dzięki temu łączę to wszystko razem.
Dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać na temat makijażu, bo on jest bardzo bliski mojej pracy. Ja przy sesjach bardzo często korzystam z Twoich usług, więc sprawiasz, że kobiety pięknie się czują. I powiedz mi, jak wpadłaś na ten pomysł, żeby zacząć malować? Skąd to się wzięło?
Pomysł był, gdzieś tam już zaczęłam malować w liceum. Później tak naprawdę malowałam siebie, malowałam koleżanki i kiedy wróciłam do Polski z moją córką, to było dla mnie naprawdę jakby dobry plan na życie, bo jednak tą córką musiałam się opiekować w tygodniu, a na weekendy malowałam te kobietki, więc miałam tu też pomoc rodziców. Tak naprawdę wszystko zadziało się dzięki mojemu dziecku. <laughs>
Super, czyli mogłaś połączyć i macierzyństwo, i pracę razem.
Dokładnie tak, dokładnie.
I z pasją.
W sumie pasja, tak? Na początku to było takie, takie hobby, taka pasja, a później przerodziło się w plan na życie.
Okej. Okay. Dzisiaj miałam okazję być przez Ciebie malowana pięknie. I Twoim takim znakiem rozpoznawczym jest kolorowe oko. Na wielu Twoich pracach widać mocny kolor użyty jako coś, co lubisz. Skąd to się wzięło? Skąd ten pomysł?
Jak zostawałam, jak chciałam zostać makijażystką, to po prostu te kolory, te kolory mnie urzekły. Jakby mm, chciałam naprawdę iść w takie makijaże.
Mhm.
Moje pierwsze paletki to były paletki po prostu we wszystkich kolorach świata, dosłownie. Tyle, że później jakby szłam w te klientki, tak? Bardziej chciałam być, jakby kłaniałam się bardziej klientkom, więc tak naprawdę używałam tylko delikatnych kolorów, gdzieś tam brązów, złota, nie przesadzałam z tymi kolorami. No i w tamtym roku pojechałam na takie super szkolenie do Natalii, pozdrawiam, <laughs> do Rzeszowa.
<laughs> Mhm.
I jakby od nowa zakochałam się w tych kolorach. I to było takie, takie przeżycie, żeby z nią tutaj współpracować, z Natalią.
Okej.
Pokazała mi ten świat tych kolorów, jak nimi operować i na, na nowo, tak jak mówiłam, na nowo się zakochałam w tych kolorach i chciałabym, żeby więcej kobiet jakby kochało ten kolor, bo Okej, tak, brązy, złoto, to naprawdę nie jest zły plan, ale jakby no, każda kobieta w to idzie.
Żeby się odważyły też na to, żeby zrobić coś innego. Mhm.
Musimy się troszeczkę czasami wyróżni-, wyróżnić. Naprawdę te, te kolory podkreślają naszą urodę, nasze oko.
Mhm.
Nie robię tego z zielonym, ciemnym kolorem do zielonego, ciemnego oka, żeby jakby zasmucić to oko. Nie, one są kolorowe, one są wesołe.
Okej, i one mają też charakteru dodać i podbić trochę osobowość, więc ja y, polecam bardzo, bo to wygląda pięknie, przepięknie i super, jakby więcej osób się na to y, odważyło.
Tak, tak.
Mówimy tutaj na temat makijażu, ale co myślisz o osobach, które tego makijażu w ogóle nie używają? Czy makijaż to się równa kobiecość, czy nie potrzebujemy tego makijażu, żeby czuć się dobrze?
To też jest y, zależne od kobiety. Bo ja na przykład czuję się dobrze bez makijażu. Ja często chodzę bez makijażu. Nawet teraz mam delikatny makijaż i to tylko ze względu na to, że tutaj razem nagrywamy.
Mhm. Mhm.
Ale tak naprawdę bardzo często chodzę bez makijażu. No do pracy oczywiście gdzieś tam ta wizytówka moja, to muszę. Jeżeli czujesz się dobrze bez makijażu i go nie potrzebujesz, to super. Jakby nie możemy też traktować makijażu jako taką maskę.
Okej, czy to nie jest konieczne, żeby za każdym razem, jak wychodzimy z domu, go założyć? Jeżeli się nie czujemy z tym komfortowo, nie musimy i to też jest okej, żeby się z tym czuć yy, dobrze.
Tak, jasne, jasne. Jeżeli ktoś nie wyjdzie na ulicę bez makijażu, to też okej, a ktoś wyjdzie bez, to też okej. Jakby to zależy tylko od y, danego człowieka, danej kobiety, nie?
Mhm. A widzisz tą presję, która jest w social mediach tak przekazywana na temat tego, jak mamy wyglądać?
Oj, oj, oczywiście.
Odczuwasz to?
<laughs> Dlatego y, też staram się tymi social mediami przekonać kobiety do tego koloru na oku, bo to naprawdę wygląda dobrze i y, jest coś innego, tak? Możemy w to wejść, jakby to nie robi nam krzywdy, to wygląda bardzo ładnie, więc dlaczego tego nie spróbować? A social media właśnie promują różne wyglądy, więc y, możemy tutaj się też, y, na, mogę się tutaj na tym skupić, nie?
Mhm. Okej, ja też tak zauważam, że w tych czasach trochę jest strach przed tym wyróżnieniem się, w sensie my nie chcemy być bardzo zauważeni, raczej chcemy sobie spokojnie żyć i, i bardzo się nie wybijać, ale to nie jest złe, ale polecam czasami coś dla siebie zrobić więcej, bo fajnie jest zostać zauważonym, dlatego też e, są te makijaże, są sesje zdjęciowe, na których my stawiamy na to, żeby kobieta się poczuła dobrze, fajnie i zauważona właśnie.
Dokładnie.
Bo mam wrażenie, że trochę tego brakuje w tych czasach, że my się czujemy trochę niedocenione, niezauważone i ta nasza praca pozwala poczuć tą pewność siebie.
Mhm. Masz rację.
Powiedz mi, w momencie jak chodzisz gdzieś po mieście, po ulicy, wychodzisz na spotkania ze znajomymi, ty zwracasz uwagę na ten makijaż, jak są pomalowane inne osoby, z którymi się widzisz?
Z którymi się widzę, ale też z obcymi ludźmi. Ja potrafię podejść do kobiety i powiedzieć, że pięknie dzisiaj wygląda, bo na przykład ma piękny makijaż. Dla mnie to nie jest problem.
Mhm.
No i jak moje przyjaciółki się pomalują, głównie ja je maluję, <laughs> no to, no to też, te, też widzę ten makijaż, widzę, że one też lepiej się czują w tym makijażu. Widzę po prostu, że wy, wy, wyszły z tej swojej strefy komfortu, e, tym makijażem i przez to czują się lepiej.
Jak się zachowują, jak się czują, jak się poruszają, ja też tak zauważam.
No, tak, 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 że przychodzą, w ogóle klientki przychodzą, takie szare myszki siadają i okej, ona chce delikatnie, ale nawet jak zrobimy ten delikatny makijaż, to na koniec ona już siedzi tak.
Mhm.
I już jest wszystko super, nie?
Mhm.
Już ona się czuje pięknie, ona wychodzi, ona, ona jest, to jest jakby lepsza wersja, wersja siebie. Nie wiem.
Super. A masz jakąś taką klientkę, która ci zapadła w pamięć? Jakąś taką wyjątkową historię, o której pamiętasz, którą wspominasz?
A to mnie zaskoczyłaś. <laughs> um, może nawet nie, że klientka, ale cała rodzina. I miałam takie dwie sytuacje, że jechałam na pakiet do panny młodej i malowałam właśnie całą rodzinę.
Mhm.
W tamtym roku była to rodzina Alicji, mojej modelki ostatniej. Super mnie ugościły. Jedna i druga rodzina po prostu traktowali mnie jak członka rodziny. Pomimo tego, że przyjechałam do pracy, widzieli mnie pierwszy raz, to czułam się tam dosłownie jakbym pojechała do, do swojej rodziny, do babci na obiad i naprawdę było cudownie.
My pracujemy jako usługodawcy, ale to, jaka jest relacja między nami a klientami, często wykracza też poza samą pracę. Właśnie tak jak mówisz, że potrafią ugościć miło. Mamy potem kontakt czasami z osobami, które do nas przychodzą na makijaże, czy sesje wracają też do nas, więc to jest naprawdę super.
Tak, jasne.
A jak byś rozróżniła taki makijaż wyjściowy właśnie na sesję, na jakieś wyjście od takiego codziennego?
Myślę, że do codziennego możemy używać innych kosmetyków przede wszystkim. Mogą być to kosmetyki naturalne, lżejsze kosmetyki.
Mhm.
No a do takiego makijażu wyjściowego czy na sesję to jednak musimy użyć trochę mocniejszych, trochę bardziej podkreślić oko, trochę bardziej podkreślić kości policzkowe, usta, oczy. Jednak ten makijaż jest mocniejszy do sesji czy na takie wyjścia.
Mhm. I też się musi dłużej trzymać, tak?
Tak, dlatego używamy tych mocniejszych kosmetyków wtedy, nie?
Gdy planujemy. Okej, super. A jeżeli ym, kobieta, która nas ogląda, ma mało czasu, chciałaby się pomalować, ale w sumie tak na szybko, to co robi taką największą różnicę? Czym się zająć, co sobie nałożyć, żeby to wyglądało dobrze, ale szybko?
Dużo kobiet korzysta z usługi doczepiania rzęs, więc one te rzęsy mają na długo, to dużą różnicę robi, a jeżeli chodzi o, o kosmetyki, to wszystko <laughs> robi różnicę, a im więcej tych kosmetyków ma, znaczy nie, Im więcej tych kosmetyków użyjemy, tym jest lepiej, bo jeżeli użyjemy samego podkładu, to buzia jest płaska.
Mhm. Mhm.
Musimy użyć y, bronzera i użyć różu. Więc na swoim szkoleniu uczę, żeby zrobić to szybko i dobrze i żeby się trzymało.
Okej, a super, że o tym wspomniałaś. Może powiesz kilka słów na ten temat. Prowadzisz też szkolenia makijażowe, tak? Jeżeli ktoś jest zainteresowany, troszkę się poduczyć i robić lepsze makijaże dla siebie na co dzień.
E, tak, dokładnie. E, robię takie szkolenia dla różnych, różnych kobiet, dla, w różnym wieku. Zapraszam tak naprawdę wszystkie. Myślę, że każda coś wyniosła z tego szkolenia. Są kobiety, z którymi dalej utrzymuję kontakt, którym dalej pomagam, pomimo tego, że już to szkolenie odbyły.
Mhm.
Czasami przychodzą panie na jedną, dwie, trzy lekcje, bo czują się wtedy pewniej. Są kobiety, które przychodzą, bo chcą coś zrobić dla siebie. Są kobiety, które um, są akurat w trakcie ciąży albo na macierzyńskim, chcą jednak, jeżeli na przykład zaczną nową pracę, chcą jednak wyglądać trochę lepiej na co dzień, więc uczą się tego malowania siebie.
Mhm. Super, to jest świetna sprawa. Ja kiedyś też skorzystałam i naprawdę to dużo daje i trochę tej wprawy dodaje w takim codziennym malowaniu się.
Mhm.
A y, tak nawiązując do tego tematu, jakie błędy popełniają y, kobiety przy makijażu? Co ci tak przychodzi na myśl? Co robi się notorycznie źle?
Nie wiem dlaczego, ale dalej kobiety nie moczą gąbeczki, nakładając podkład.
Mhm.
Nie robią tego. Nie wiem dlaczego.
Mhm.
Myślałam, że już wszyscy o tym wiedzą, ale dalej tego nie robią. Przez to też źle ten podkład może być nałożony. Co robią źle? Wydaje mi się jeszcze, że takim najbardziej takim, taką rzeczą, co mnie boli, jest to, że jakby pomniejszają sobie usta przez to, jak je rysują. Zamiast je wydobyć, podkreślić, wyeksponować, to one je zmniejszają.
Okej. I to też potem gorzej wygląda, bo od razu twarz nam y, troszeczkę się zmienia.
No tak. Tak.
To jeszcze mam do Ciebie pytania. Co byś poradziła kobietom, które chcą zacząć być wizażystką, czy pracować właśnie w takim zawodzie kreatywnym? Jak do tego podejść? Czy uważasz, że to łatwa praca, ciężka praca, coś takiego robić? Jakie masz podejście?
Hmm. Myślę, że żeby być makijażystką, to przede wszystkim e, musi być wytrwała. Musisz e, jakby pracować z tym klientem, musisz się z nim dogadywać. E, myślę, że to jest najważniejsze w tej pracy. Jednak e, okej, kosmetyki zawsze można kupić. E, znam różne dziewczyny, różnie zaczynały, niektóre miały pieniądze, niektóre brały na te kosmetyki kredyty, byle tylko zacząć, ale zawsze ta wytrwałość to podstawa, tak? To trzeba, nawet jak się coś nie udaje, nawet jak na początku nie ma tych klientów, trzeba dążyć, trzeba dążyć do celu.
Okej, super. A miałaś takie momenty też zwątpienia w tej drodze, że może lepiej to rzucić, zająć się czymś innym, czy już tak parłaś do przodu cały czas?
Miałam parę razy, oczywiście, że miałam. Już e, chciałam to rzucać tak ze trzy, trzy, cztery.
<laughs> Tak myślę, że z cztery to co najmniej. No ale na początku sobie mówiłam, że a szkoda pieniędzy, no bo tyle pieniędzy w te kosmetyki włożone, jak widać.
Mhm.
Później sobie myślałam, że jednak nie nadaje się na etat.
Mhm.
Jednak jakbym miała znowu kogoś słuchać albo podporządkować się czemuś, to ja jednak chyba już nie dam rady.
<laughs> Okej, a jakie, a jakie są takie najlepsze rzeczy w tej pracy?
Już to jest za mną.
W sensie, co sprawia, że chcesz to nadal robić?
Kobiety, moje klientki są naprawdę bardzo e, otwartymi kobietami, przychodzą do mnie, dzięki nim e, też jest mi lepiej. E, lubię to, że one czują się lepiej w tym makijażu. E, oczywiście jak każda kobieta lubię pochwały <laughs> i komentarze, że też coś dobrze zrobiłam.
<laughs>
E, I bardzo dziękuję wszystkim też za opinię, bo jednak e, dzięki temu człowiek e, istnieje w tej branży.
Mhm. Super, ty masz taki naprawdę realny wpływ na życie swoich klientek, bo możesz sprawić, że nawet kogoś poznają wychodząc sobie na miasto, że zostaną skomplementowane idąc na jakieś wesele czy przyjęcie, czy właśnie, że dobrze będą wyglądać idąc na sesję. Tak jakby jesteś tym ważnym elementem w tej drodze i super, że tak robisz, ale bycie u ciebie na makijażu często kończy się też rozmowami, głębokimi rozmowami i twoja praca jako wizażystki trochę się łączy z pracą psychologa, jakby nie było, bo prowadzisz te rozmowy w trakcie, prawda?
<laughs> No tak jest, właśnie tak jak mówisz, jednak te klientki też lubią się wygadać, ja nie jestem, nie powtarzam tego dalej, więc wiedzą, że jakby mogą mi to powiedzieć. Zresztą też się nie znamy jakoś prywatnie, więc jakby tak, że mogą, mogą, tak.
Czują taką możliwość, że mogą ci się po prostu wygadać i poczuć się lepiej. Super. A polecasz ten zawód, jeżeli ktoś chce zacząć, tak ogólnie?
Jeżeli są, jeżeli robisz to z pasji, jeżeli to lubisz robić, to tak jak najbardziej, tylko trzeba się uzbroić w cierpliwość.
Okej, super. Ja tu bym chciała jeszcze wspomnieć o tym, że tworzymy też wspólny projekt, gdzie wykonujemy sesje zdjęciowe razem z makijażem. I powiedz mi, dlaczego uważasz, że to jest fajny pomysł?
Dlaczego? Myślę, że kobiety czują, mogą się poczuć wtedy e, pewne siebie. Jest to e, też taka terapia dla nich, że czują się dobrze, że mogą w swoim ciele się poczuć dobrze. E, ty robisz piękne zdjęcia, pokazujesz im, jak pozować, e, już mają ten makijaż, e, wiedzą, jak mają się poruszać. No i jak patrzą później na te zdjęcia, to nawet jak ja na nie patrzę, a to są obce kobiety dla mnie, to ja jestem poruszona tym, że one odważyły się na takie rzeczy, że jednak chcą czuć się piękne, że to nie jest tak, że kobieta się po prostu zamknie i musi, i jakby musi być matką, narzeczoną, żoną, praczką, sprzątaczką i tak dalej. Nie, ona jest kobietą, ona musi się pokazywać, ona jest piękna, ona Chce wyjść do ludzi, chce pokazać, że jest piękna.
Mhm. Super. I warto robić coś dla siebie od czasu do czasu, żeby też mieć więcej pozytywnej energii i takiej chęci do e, życia.
Dokładnie.
A jak już tak zaczęłaś o, o kobietach, żeby czuły się dobrze, e, jak ty odbierasz kobiecość? Co to dla ciebie jest?
Dla mnie to jest taka mieszanka pewności siebie z delikatnością.
Mhm.
E, to jest, e, mm, myślę, że to jest, że to są takie drobne gesty, że to jest, to jest coś, dzięki czemu uwodzisz.
O, pięknie, pięknie powiedziane. Super, bardzo Ci dziękuję. Ja mam ostatnie pytanie do Ciebie. Jaką radę dałabyś kobietom, które nas oglądają teraz? Co byś chciała im przekazać na koniec?
Mm, dobra, moja rada to inwestujcie w siebie, pokazujcie tą kobiecość, yy, przyjdźcie do nas na sesję zdjęciową, zobaczycie, że możecie poczuć się pięknie i pewnie.
Super, pięknie powiedziane. Ja Ci ślicznie dziękuję za rozmowę.
Ja również Ci dziękuję.
Bardzo miło było mi się z Tobą zobaczyć. I cóż, zapraszam na kolejne odcinki. Śledźcie nas. Do zobaczenia.